Cześć, w tym odcinku pokażemy Ci, jak zrobić świetny, przepyszny sosik koperkowy. Mniamnuśny. Ziemniaczki z kurkumą i miłego oglądania. Powiedz tam coś.
No nie wiem.
Tylko ten bulionek tutaj wleję, dobrze? Bo muszę to już zacząć gotować, ok? Tak, zawsze. Chętnie chcę, żebyś mi pomógł. Dzięki! I co, pomożesz mi ten obiad zrobić teraz?
Mhm.
Już ci wezmę krzesło. Wskakuj, szefie. To jest, kochanie, pomidorek. A to musimy dać na kuchenkę.
Ale co to jest pomidor i no.
Proszę. Ja już to załączę. I niech się nam ugotuje teraz, to wiesz? Do tego dodamy mąkę. Pomożesz mi zrobić mąkę ze śmietaną? Piona! Super! Umiesz tak?
Ja też chcę.
Patrz. Pa. Ha? I co? I co teraz? Kto jest dobry?
Ty.
Bo mój tata to jest gość.
To ty powiedzieć.
No zjedz sobie. Ale masz. Zaraz będzie jedzonko, kochanie.
Ale ja teraz głodna.
Zapraszam. Smacznego. Lenka!
Dziękuję.
Mama!
A kuku, nie jestem sama.
Smacznego! Najważniejsze, że smakowało, człowiek pojedzony.
A kto ugotował te ziemniaki pyszniutkie, które przed chwilą jadłem?
Ja z Vincentem. Ale z ciebie bambik z panem Herbatką. Czemu? Wrzuciliśmy tam kawałeczek korzenia kurkumy. Dlatego ci tak smakowało, widzisz? I daliśmy nawet liść laurowy. Szefie.
Mniam.
Do gotowania ziemniaków najlepiej dodaje się kminek.
Piąteczka! Dobrze znasz kucharze!
Tak?
Jesteśmy najlepszymi kucharzami. Chodź tu do mnie! Chodź, gościu, chodź, bo to jest duża radość. Chodź, jesteśmy najlepszymi kucharzami. Jest, super! Ugotowaliśmy najlepsze ziemniaczki.
G, G, G.
R. R i G.
Rygy.
Wiesz wszystko? Co to znaczy?
Rgy.
No, tylko nie mów nikomu.
Nie powiem.
Nie.
Pis, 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 ma.
G?
Pis, pis, pa.
R. R.
Pis, pis, pis.
Tata, bo ty mnie nie słuchasz w ogóle.
Przepraszam, kochana, bo ja się zapatrzyłem na naszego synka.
Tak uśmiechasz?
Znowu ty jesteś cały czas z nami. Słuchajcie, jest nas sześciu. Jeżeli wam się podoba to, co robimy, dajcie suba, powiadomcie znajomych.
I kot jeszcze.
I jest jeszcze z nami kot. Daj do ulubionych. Pa!
Pa, pa.